Siemanko, z tej strony Tiger i zapraszam cię na kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj przedstawię ci top dziesięć ciekawostek o śnieniu. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, a chcesz być na bieżąco, to zrób to teraz. A obiecuję ci, nie zawiedziesz się. Miłego oglądania. Miejsce dziesiąte. Istnieje chorobliwy lęk przed spaniem. Somnifobia. dziewięć. Naukowcy ustalili, że liczenie owiec wcale nie pomaga w zaśnięciu. Jest to zbyt nudne i wyobrażanie sobie sielankowego pejzażu działa dużo lepiej. osiem. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym naukowcy pozornie pokazali, że świecenie jaskrawym światłem na tył czyjegoś kolana podczas snu może zresetować jego zegar biologiczny. siedem. Jeśli umrzecie śmiercią naturalną, w sumie prześpicie jedną trzecią swojego życia, czyli jakieś dwadzieścia pięć lat. sześć. Brak snu przez szesnaście godzin obniża wydajność umysłu mniej więcej tak, jak pół promila we krwi. pięć. Brytyjskie wojsko znalazło sposób na wyzerowanie zegara biologicznego żołnierzy, żeby mogli nie spać nawet trzydzieści sześć godzin. Osiągali to symulując wschód słońca na siatkówce oka żołnierzy. cztery. Co dziewięćdziesiąt minut podczas fazy R E M przez pień mózgu przebiega fala elektrycznej aktywności. Tak się składa, że wtedy akurat śnimy. trzy. Średnio oglądamy sny przez sześć lat naszego życia. dwa. Moment, kiedy zaraz przed zaśnięciem wydaje się wam, że na przykład spadacie i wybudza was zryw mięśni. Nazywa się miokloniami. jeden. Chociaż ludzie, którzy rodzą się niewidomi, nie doświadczają wzrokowych bodźców podczas snu, to doświadczają bardziej bodźców słuchowych, dotykowych i węchowych. Dziękuję za obejrzenie całego odcinka. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, jeżeli nie, to w dół. I napiszcie w komentarzach, jaki temat chcielibyście w następnym odcinku. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć.